Szanowni Państwo, drodzy rodzice, drodzy trenerzy, drodzy zawodnicy oraz zawodniczki. Jesteśmy już po dwóch dniach zmagania na turnieju Smoka w roczniku 2013 o Puchar Prezesa firmy Rawkop. I zanim zaczniemy ceremonię medalową, chcielibyśmy również rozstrzygnąć konkurs, który wczoraj był prowadzony równolegle, czyli konkurs kapkowania. Mamy trzy pierwsze miejsca. Chcielibyśmy zacząć od wręczenia nagród właśnie za ten konkurs i bardzo prosimy zawodnika, a właściwie prosimy zawodniczkę, która zajęła trzecie miejsce, zdobywając ponad 200 kapek. Szanowni Państwo, wielkie brawa, Wiktoria Kocoń. Mamy rozstrzygnięte miejsce numer 3, w związku z czym przechodzimy do miejsca numer 2, które zdaniem organizatora, szanowni Państwo, nie można było rozstrzygnąć, ponieważ różnica między kapkami była tak minimalna, że organizator postanowił wręczyć nagrody za pierwsze miejsce dla dwóch zawodników. W związku z czym bardzo poprosimy zawodników Jakuba Zachorowskiego z ekipy Orzeł Piaski Wielkie, a także Konrada Bodnara z Didi Gol Rabka Zdrój. Widzę, że ekipa z Rabki nawet szpaler przygotowała. Jeszcze raz, szanowni Państwo, wielkie, ogromne brawa poprosimy dla wszystkich uczestników, którzy brali udział w naszym konkursie kapkowania. To była pierwsza edycja, natomiast będziemy chcieli kontynuować ten konkurs również nie tylko na boiskach trawiastych, ale także na hali. A skoro jesteśmy już po wręczeniu nagród za konkurs kapkowania, rozpoczynamy ceremonię medalową, zaczynając od Pucharu Polski. Będziemy wyczytywać po kolei zespoły. Bardzo prosimy, aby wszyscy zawodnicy oraz wszystkie zawodniczki pojawiły się na środku. I bardzo prosimy na początek miejsce numer 6 w Pucharze Polski. AP Champions Miechów. Wielkie brawa poprosimy.
Dziękujemy bardzo. Miejsce numer 6 to AP Champions Miechów. A my już poprosimy zawodników oraz zawodniczki z miejsca numer 5, a to zajęli zawodnicy LKS Olza Pogwizdów. Państwa poproszę o wielkie brawa. Dziękujemy bardzo. Miejsce numer 5, czyli zespół LKS Olza Pogwizdów. A my już poprosimy tych zawodników, którzy zajęli miejsce tuż za podium. Miejsce numer 4. Orzeł Piaski Wielkie. Wielkie brawa.
Szanowni Państwo, zanim przejdziemy do nagród i miejsc na podium, czas na wyróżnienia indywidualne. Zaczniemy od najlepszego strzelca Pucharu Polski, ponieważ ten wyłonił się sam. Bardzo proszę o oklaski. Błażej Kwaśniowski, Babral and Tabak z Trzciana. 6 goli tego młodego zawodnika. Pamiątkowa statuetka, fotografia. Jeżeli chodzi o fotografię, wszystkie z ceremonii oraz z turnieju dostępne będą na fanpage'u Turnieju Smoka na Facebooku. Warto zajrzeć na Facebooka, wpisać Turniej Smoka, zostawić lajka, będziecie Państwo na bieżąco. Te fotografie będą się pojawiać systematycznie. Może jeszcze nie dzisiaj, ale jutro już na pewno. Celowo wspomniałem, iż strzelec wyłonił się sam, ponieważ najlepszego, najbardziej wartościowego zawodnika oraz bramkarza w tajnym głosowaniu wybierali trenerzy drużyn. Zacznijmy od bramkarza.
Szymon Pulchny, Orzeł Piaski Wielkie. Głosami trenerów został wybrany najlepszym bramkarzem Pucharu Polski. Szymon Pulchny, Orzeł Piaski Wielkie. MVP, czyli najbardziej wartościowy zawodnik Pucharu Polski. Szanowni Państwo, Filip Czarnik, UKS Orlik Przemyśl. Filip Czarnik, zawodnik UKS-u Orlika Przemyśl, wybrany przez trenerów najbardziej wartościowym zawodnikiem rozgrywek Pucharu Polski w ramach turnieju Smoka rocznika 2013 Puchar firmy Rawkop. Przechodzimy zatem do miejsc na podium.
Szanowni Państwo, bardzo prosimy zawodników z miejsca numer 3, które w Pucharze Polski zajęła ekipa Szkółka Piłkarska Babral i Tabak z Trzciany. Wielkie brawa! Tak właśnie cieszy się miejsce numer 3, czyli Szkółka Piłkarska Babral i Tabak z Trzciany. A my już poprosimy wicemistrzów, którzy o Puchar Polski walczyli bardzo dzielnie, bardzo dzielnie, ponieważ w roczniku 2013 głównie grali rocznikiem 2014, a jest to nie kto inny jak gospodarz tego turnieju, Szkoła Futbolu Staniątki. Wielkie brawa!
Dziękujemy bardzo, a Państwa jeszcze raz poproszę o wielkie brawa dla zespołu numer 2 Pucharu Polski, Szkoła Futbolu Staniątki. Niewiele brakło, niewiele, bo tylko jeden punkt zadecydował o tym, że nie zajęli pierwszego miejsca, a to zajęli zawodnicy ekipy UKS Orlik Przemyśl. Poprosimy o wielkie, wielkie brawa. Ostatnie zdjęcie jeszcze wykonane przez trenera zespołu UKS Orlik Przemyśl, zespołu, który zajął pierwsze miejsce w Pucharze Polski. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy, gratulujemy wszystkim tym, którzy brali udział właśnie w edycji turnieju Smoka w roczniku 2013 w Pucharze Polski. I my już możemy płynnie przejść do nagród za miejsca w Lidze Polski. Podobnie jak w poprzednim przypadku zaczynamy od miejsca numer 6. Bardzo prosimy zawodników z miejsca szóstego, czyli zawodników Sokoła Sokołów Małopolski, zespół drugi, o podejście na środek, a Państwa poproszę o wielkie brawa dla nich. Dziękujemy za okrzyk, dziękujemy za emocje, jakie dostarczali nam zawodnicy w Lidze Polski, zawodnicy Sokoła Sokołów Małopolski. A i my już poprosimy zawodników z miejsca numer 5, a to zajęli zawodnicy MUKS Wisła Junior Sandomierz, zespół biały. Wielkie brawa!
Dziękujemy bardzo. Tak właśnie prezentuje się zespół, który zajmuje piąte miejsce w Lidze Polski. To był zespół MUKS Wisła Junior Sandomierz. A my już poprosimy na środek zawodników z miejsca numer 4 Piast Łapanów. Szanowni Państwo, wielkie brawa!
Miejsce czwarte w Lidze Polskiej Piast Łapanów. Zanim przejdziemy do miejsc na podium, szanowni Państwo, tak samo jak i w Pucharze Polski nagrodzimy nagrodami indywidualnymi najlepszego strzelca, bramkarza oraz MVP. Strzelec, jak już wspominałem, także w Lidze Polski wyłonił się sam. 4 gole, Błękitni Modlnica, Manuel Barahon Kowalski. Manuel regularnie pojawia się na turnieju Smoka i można powiedzieć, że z dość dużą regularnością zgarnia nagrody dla najlepszego strzelca. Jeśli mnie pamięć nie myli, to nie jest jego pierwsza statuetka. Najlepszy bramkarz w głosowaniu trenerów. Sokół Sokołów Małopolski i Adam Janik najlepszym bramkarzem Ligi Polski. W głosowaniu, w którym uczestniczyli tylko i wyłącznie trenerzy, opiekunowie każdej z drużyny. Chciałbym również zaznaczyć, że nie można było absolutnie oddawać głosu na zawodników ze swojej drużyny. Najbardziej wartościowym zawodnikiem Ligi Polski MVP zostaje zawodnik Akademii Piłkarskiej Master Kids Kawa Oskar Miśkowiec. Oskar Miśkowiec, MVP Ligi Polski.
Mamy już za sobą nagrody indywidualne, w związku z czym możemy przejść do trzech ostatnich nagród w Lidze Polski. Zaczynamy oczywiście od miejsca numer 3. Bardzo prosimy na środek zawodników ekipy Sokół Sokołów Małopolski. Zespół pierwszy. Na pożegnanie z turniejem Smoka w roczniku 2013 jeszcze usłyszeliśmy okrzyk od Sokoła Sokołów Małopolski. I mamy nadzieję, że w równie podobnych humorach opuszczają turniej Smoka zawodnicy z miejsca numer 2, a to zajęli zawodnicy Master Kids Skawa. Wielkie brawa! Dziękujemy bardzo. Miejsce numer 2, czyli zawodnicy Master Kids Skawa zajmują drugie miejsce w Pucharze Polski w roczniku 2013. Medale nie wiszą na szyjach tylko jednej drużyny oraz puchar nie powędrował tylko do jednej drużyny. Szanowni Państwo, pierwsze miejsce w roczniku 2013 o puchar prezesa firmy Rafkop w Pucharze Polski zajmują zawodnicy Błękitnych Modlnica. Wielkie brawa!
Szanowni Państwo, drodzy trenerzy, drodzy rodzice, to był ostatni akcent na turnieju Smoka w roczniku 2013, jeżeli chodzi o Ligę Polski oraz o Puchar Polski. Bardzo dziękujemy, że byliście z nami przez te dwa dni. Oczywiście zdjęcia pojawią się na naszym fanpage'u na Facebooku Turniej Smoka. Przypominam, tak brzmi nazwa tego fanpage'a. Jeżeli chcecie obserwować i chcecie zdjęcia z tego turnieju, to właśnie tam one trafią. Przy okazji zachęcamy oczywiście do subskrybowania naszych kanałów na mediach społecznościowych. Turniej Smoka TV to nasz kanał na YouTubie, a jeżeli chcecie poznać szczegóły na temat turniejów Smoka, to bardzo prosimy o zgłaszanie się na adres mailowy turniejsmoka@gmail.com. Mamy